Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić dwa naszyjniki L P S i jeden ręcznik, czyli to bonus. Naszyjnik numer jeden. Zacznijmy. Materiały: włochaty drucik i L P S. Owijacie ten drucik tutaj koło szyi i odcinacie resztę. Naszyjnik numer jeden. Naszyjnik numer dwa. Materiały. Taki oto... Taki oto... Takie coś. Nie wiem, jak to ma na imię. Takie coś. <laughs> I P S. Owijacie to o łapę i o szyję. O tak. Tak to powinno wyglądać. Teraz największe, czyli bonus. Jakiś materiał i nożyczki. Wycinacie ten materiał. O tak, tak powinien on wyglądać. Ręcznik jest gotowy. Myślę, że się wam podobało, jak będzie dwadzieścia subskrypcji i łapek w górę, no to zrobię kolejny D I Y. Możecie pisać w komentarzach jaki, więc zobaczymy. No to pa!